Dzień dobry kochani, tu Bogusia Adryan i bardzo mi miło móc Cię powitać po raz pierwszy, a bądź też po raz kolejny na moim kanale. A dzisiaj długo wyczekiwany odcinek. Teraz przeniesiemy się do studia Salsa Libre. Opowiemy wraz z Wojtkiem, jak wygląda nasza współpraca, jak wygląda moje prowadzenie Wojtka, jak wyglądał przebieg, jakie są jego odczucia, jaki jest rezultat, bo prowadziłam go od zera. Napotkaliśmy niestety problemy techniczne podczas nagrywania. Między innymi było to oświetlenie, również być może jakieś głosy z sal obok. Kręciliśmy dosyć spontanicznie zaraz po naszych, naszym pierwszym tygodniu. Jakiś czas nam się gasiło światło, stąd też przepraszam z góry za takie może przejścia niezbyt eleganckie. Chciałabym podziękować Gosi, Michałowi, Grzesiowi, Iwonce, Rysiowi i wielu, wielu innym osobom, które pojawiły się na pierwszym kursie Wojtka, który miałam przyjemność z nim poprowadzić w Salsa Libre. Także zapraszam. Dobry wieczór albo dzień dobry.
Właściwie dobry wieczór, bo jest po, po dwudziestej drugiej. Właśnie skończyliśmy pierwsze zajęcia nowego tygodnia, czyli zaczęliśmy drugi tydzień zajęć holidance'owych.
Mhm.
Naprawdę mamy fajną grupę.
Tak, Wojtek Mielnicki, Bogusia Adryan. Nagrywam tutaj dzisiaj takie krótkie, może zobaczymy, co tutaj wyjdzie, czy krótkie, czy długie wideo. Wojtka prowadzę od marca pod kątem instruktora tańca. Tak dosyć kompleksowo można powiedzieć, a od października zeszłego.
Dosyć? Nie wiem, czy się da bardziej kompleksowo, naprawdę.
<laughs> Od października.
Bym wam notatki pokazał.
A, to tak, w sumie racja, notatki, ale to tak, to akurat pokazuje sumienność i...
Nawet będzie dygresja. Dzisiaj tak miałem, bo Bogusia z Priwa prosto leciała na te zajęcia, a ja miałem chwileczkę czasu, chwileczkę do zgubienia, więc usiadłem sobie w kawiarni, żeby jeszcze się sobie zjeść przed zajęciami i oczywiście wyjąłem notatnik, film motywacyjny, tu, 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 notatki, co będziemy robić i tak patrzę, kurczę, jakbym tu z tobą był, jakby tu Bogusia była, bo zawsze już taki obrazek, że jemy i od razu notatki sobie planujemy.
Mhm. To jest dobra option, nie? Pamiętasz uczucie z prze-, przed pierwszymi zajęciami? My tam co prawda rozmawialiśmy w instruktorskim ten...
Tak, w tej samej,
A nie, przepraszam, wtedy w La-, w Lalusce wtedy rozmawialiśmy.
w tej samej restauracji.
Pamiętasz, co wtedy czułeś i co ci towarzyszyło?
Tak. To jest dość ciekawe, to jest dość ciekawe, bo cały czas czekałem, aż się pojawi stres.
Serio? Czekałeś na stres?
Znaczy inaczej, spodziewałem się, że dopadnie mnie stres, bo przed, od dłuższego czasu była taka ekscytacja, no bo to było moje marzenie. Nagle już niedługo, już niedługo i miałem takie ciekawe, jak to będzie na, na tej zasadzie. I myślałem, że w ostatnim tygodniu albo tuż przed, że dostanę stresu, tremy i w ogóle. Bo to jednak duża grupa, bo już wtedy już wiedzieliśmy, ile będzie osób, że frekwencja dopisze, więc myślałem, że złapie mnie stres, ale tu muszę powiedzieć, że, znaczy tu chcę powiedzieć, że to przygotowanie zrobiło robotę i jeszcze mi Bogusia zrobiła, już nie będę przytaczał, bo to nasza prywatna rozmowa, ale tak mnie pokrzepiła, że później ci poza kadrem powiem, co takie zdanie było, że wszystko uciekło.
Mhm. Mhm. A jestem ciekawa w sumie. Ja jestem w sumie ciekawa.
A tak na wizji mówić? No. Nie no, ogólnie bardzo solidnie Bogusia mnie właśnie kompleksowo przygotowywała do tego i naprawdę włożyliśmy dużo pracy w to.
Mm. Zwłaszcza, że od marca. Od marca przygotować kogoś na instruktora, gdzie ktoś jest uczestnikiem kursu, to rzeczywiście jest to dość, można powiedzieć, wyzwaniem, chociaż Wojtek jest pierwszą osobą, którą prowadzę tak kompleksowo.
Mhm.
Wcześniej był to Max Felix, ale on już wtedy tańczył dużo dłużej, można powiedzieć, miał trochę większą świadomość wszystkiego, można powiedzieć. Chociaż wiadomo, też początki były, jak chyba u większości instruktorów, różne, z mniejszymi, większymi wyzwaniami. I Benjamina również Mluk, chyba tak jakoś tak się chyba wymienia. Mam nadzieję, że Benjamin nie będziesz zły, jeśli przekręciłam, w sensie źle wysłowiłam, wymówiłam twoje nazwisko. No, a tutaj Wojtka rzeczywiście cisnęliśmy z Wojtkiem bardzo kompleksowo. Powiedz mi, a właściwie powiedz tutaj naszym widzom, słuchaczom, jakie ćwiczenia robiliśmy? Może tak. Jakbyś mógł sobie tak z grubsza przygotować, na czym polegały ćwiczenia, jakiego typu były.
Może nie, może nie zachowam chronologii, będę się starał, ale to mm, zaczęliśmy od podstaw, czyli co się dzieje, jak się wchodzi na salę.
Nie trzeba.
Zaczęliśmy od takich rzeczy trochę z treningu mentalnego, jak złapać dobry fokus, jak wyglądać, jak trzymać postawę, żeby być autorytetem dla ludzi.
Mm.
To było pierwsze zajęcie i tak samo zaczęło się tłumaczenie.
Mhm.
Krok po kroku, od podstaw dosłownie. I to było połączone z strukturą lekcji. Sobie zapisaliśmy taką checklistę, listę, jak wygląda struktura zajęć, co trzeba ludziom zakomunikować, jak trzeba ludziom za, zakomunikować.
Takie e... naprawdę czasami oczywiste rzeczy, na które w sumie ty nie, nie do końca wpadłeś, nie? Żeby myślałeś, że od razu no, na przykład w pary i tak dalej, to jest naturalne, bo każdym, że tak powiem, wykłada się, ja się wykładałam też na wielu różnych rzeczach, może nie na tych samych, ale też nie wpadłam na to, że może warto jest zakomunikować na początku grupie, co się będzie działo na przykład, nie?
Mhm. Mhm.
Albo że żeby nie zostawiać grupy samej sobie.
Że warto jest na przykład pokazywać na zasadzie, że teraz ja pójdę odpalić muzę, znajdźcie sobie miejsce, przestrzeń, żeby nie, nie było, że po prostu zostawiasz grupę luzem i ona nie wie, co ma ze sobą na przykład zrobić.
Mhm. Tak, i tak samo takie podejście mnie zaskoczyło. Były takie momenty, gdzie w ogóle kompleksowość mnie bardzo zaskakiwała, twoja, ale dodatkowo takie smaczki, bo, bo o niektórych rzeczach mm, mam wrażenie, że doszedłbym do tego sam, ale musiałbym już prowadzić zajęcia i się uczyć jakby na, na swoich błędach. A tutaj Bogusia dała mi, pokazała mechanizmy, które mogą wystąpić i jak trzeba z nimi postępować. I tak samo e, zaskoczyło mnie czasem kilka takich momentów, gdzie były rzeczy, na które nawet choćbym robił, sam to bym chyba nie wpadł.
Na przykład.
Podejście psychologiczne do, do ludzi.
Mhm. Rozumiem.
Takie małe, małe tipy to warsztatu nie będę zdradzał, ale są takie po prostu małe, małe rzeczy robiące, mające bardzo duże znaczenie.
Ogromne znaczenie. No dobra, było ćwiczenie takie, które Cię, chciałam, chciałam, nie wiem dlaczego wpadłam na, na słowo deprymowało, ale coś, co Cię rozbijało w naszych ćwiczeniach, albo coś, co Ci się nie podobało, albo trochę Cię podkuszam, bo domyślam się, że jest.
Znaczy pod, pod, po, podoba, podobać, to nie, nie tak, bo mi się wszystkie podobały, bo mi się podobają ćwiczenia, które działają. Tak? Więc nawet jeżeli, jeżeli coś by było dla mnie łatwe, jakieś ćwiczenie, to znaczy, że, że go nie potrzebuję albo że jest za słabe.
Znaczy, wtedy byłaby to rodzaj sprawdzianu z mojej, z mojej strony, czy dana rzecz jest dla Ciebie potrzebna właśnie tak jak mówisz, czy nie.
Mhm.
Ale no, wtedy byśmy po prostu sukcesywnie przeszli dalej, nie?
Ale było, mieliśmy taki jeden trudny dzień.
No to dajesz.
I to było w momencie, kiedy właśnie nie wiem na ile mogę, nie wiem na ile zdradzać warsztaty, ale to akurat było, co się stanie, jeżeli na sali u kursantów nie będzie energii.
Możesz powiedzieć. Mhm.
Co zrobić i nie tylko u kursantów, no, u kursantów i u współprowadzącego, tak?
U kursantów na pewno? O, no właśnie.
Że tą energią się człowiek wymienia i co jest, żeby nie dopuścić braku energii do, do siebie, tak?
Mhm.
Żeby utrzymać, utrzymać swój. I pamiętam, no to było do, dla mnie takie trudne, wiecie, już same prowadzenie animacji, rozgrzewek jest takie, wydaje się proste, ale zrobienie tego z odpowiednią energią, w tym stresie, do muzyki, pokazywanie ludziom. I, i wiecie, tu człowiek jeszcze troszeczkę rzeźbi i ma, stanę bliżej kamery, a ma za plecami I weź coś, coś z tego urzeź w człowieku, tak? Ty się tu...
No tak.
I, i jak się człowiek do tego dopuści, to ma tak, tak... Schodzi mu energia, zaczyna się stresować i coraz mniej wpada panika i, i się wszystko krzaczy. I pamiętam, że no się wykrzaczyło wtedy, no i to było takie jasna, jasna informacja, nie?
Dobrze, że tam.
Później dopiero po zajęciach mi powiedziała, że to specjalnie było, żebyś wiedział, że coś takiego może wystąpić.
Ba-
A ja miałem tak, taki wyszedłem po tych zajęciach, a to się okazało, że to było pokazanie, taka sytuacja może mieć miejsce, bądź na nią przygotowany.
mhm. Bardzo często może być to szok dla osób w momencie, kiedy jesteś przyzwyczajony, przyzwyczajona do tego, że masz energię na zajęciach i nagle na przykład przyjdziesz, a dana osoba, dany instruktor nie ma tej energii, a na przykład jesteś do niej przyzwyczajony, nie? I wtedy jest wrażenie, że czy coś poszło nie tak, czy może jest chory, zdrowy, nie wiem, czy zdrowy to może niekoniecznie, czy coś się stało, może na takiej zasadzie. I w momencie, kiedy grupa jest przyzwyczajona do energii, to tak naprawdę klienta na dobrą sprawę, mówiąc wprost, nie obchodzi to, czy Ciebie boli ząb i tak dalej. To tak samo mają e, mówcy, zresztą jak e, kończyłam Akademię Mówców, było dokładnie to samo, dostaliśmy ten sam tip, że człowiek przychodzi po dany efekt i oczywiście jest empatyczny, oczywiście rozumie wiele różnych aspektów, ale tak jak taniec na przykład jest formą rekreacyjną dla wielu osób, formą, jakby to powiedzieć, pobudzenia większej ilości fanu, radości, oczywiście też nauki i tak dalej, ale każdy przychodzi trochę z innym powodem na kursy tańca, no to to jednak jest forma zabawy. I jeśli ktoś, czytaj instruktor, nie ma takiej formy, gdzie na przykład też trochę um, rozbawia i tak dalej, albo gdzieś tam zajmuje czas, podnosi energię, endorfiny, euforię i tak dalej, dopaminę, no to prawda jest taka, że raczej wiele osób ucieknie gdzieś indziej, chyba że oczywiście ten instruktor dany da jakąś inną wartość, która jest na tyle silna, że, że tak powiem, będzie chciał ten uczestnik zostać.
I tutaj jest na przykład pokusa dla współprowadzącego, bo jednak zwykle to są, to są osoby, które mają większe, mniejsze relacje i jednak człowiek ma, chciałby się zachować empatycznie i jednak pomóc.
Hmm.
I tu taki paradoks, że najlepsze, co możemy zrobić, to wbrew pozorom nie, nie schodzić do energii tej osoby, nie starać się jej pomóc.
Mhm.
Najlepsze, co możemy zrobić, to wziąć tą grupę na siebie i dać energię od siebie.
O właśnie.
Więc wbrew pozorom tu osoba jest taka, którą chcielibyśmy pocieszyć, a my musimy dać energię od siebie, a nie zajmować się tą jakby osobą. Jedyne, co możemy zrobić, to odciążyć tą osobę i wziąć grupę na siebie, nie?
O, to bardziej, ta odpowiedź bardziej mi się wydaje.
No, tak.
No. Oczywiście to jest subiektywne, ale no tak, to jest nawet przyjemnie się słucha.
No. Mhm.
<laughs> Ale no tak, i widzicie, kochani, będziecie mieli być może różnych instruktorów, różne grupy, różne zajęcia, różną energię i tak dalej. Oczywiście każdy z nas jest człowiekiem i każdego może coś boleć, może mieć gorszy dzień, moment w życiu i tak dalej. No, ja jak szkoliłam Wojtka, to co mu proponowałam, to raczej proponowałam mu opcję, gdzie mamy być po prostu w formie, krótko mówiąc. Najlepiej jak jesteśmy wyspani, jak jesteśmy, oczywiście to też pewnie różnie bywa w życiu, fajnie jeśli mamy naturalnie, sami z siebie taką energię, która ciągnie innych do tego, żeby jednak tańczyć, bo taniec jest też formą pasji, znaczy jedną z opcji jest pasja jako taniec, dla innych jest to, nazwijmy to, wysiłek albo forma spędzenia po prostu czasu i tak dalej, co jest też okej. No ale raczej taniec kojarzy się z czymś przyjemnym, a nie z czymś, żeby oglądać smutną albo zgrymaszoną, że tak powiem, buzię prowadzącej czy prowadzącego. Takie jest moje oczywiście subiektywne odczucie i być może dlatego wiele osób podchodzi do mnie na zajęcia i się pyta: Bogusia, jak ty to robisz, ty jesteś cały czas energiczna, bo cały czas masz werwę i tak dalej, ty chyba coś bierzesz. Mówię, tak, biorę, biorę, codziennie. <laughs> Codziennie od rana do wieczora. I tak zawsze się śmieję. Fakt, że u mnie to wychodzi dość naturalnie, bo ja zawsze chciałam to robić i pewnie osobom, które dostaną zajawki do tańca, czyli będą bardzo chciały się tego nauczyć, później będą pomyślą i zostaną docenieni, docenieni przez innych, być może wpadną na pomysł, żeby uczyć, ale może to nie będzie akurat coś takiego, co ich naprawdę ciągnie i wiecie, rozrywa, że chcą to robić. Być może u takich osób będzie nieco trudniej, żeby to było takie naturalne i tak dalej. No u mnie wydaje mi się, że przychodzi mi to dość naturalnie, dlatego ja nie mam z tym większego problemu, żeby wyjść do człowieka i po prostu nawet mieć jakąś głupawkę, mówiąc subtelnie, bo czasami się to odpala, jak jest grupa jeszcze taka radosna i która lubi pośmieszkować.
To może zrobię tutaj, ale ludzie to dobrze przyjmują.
No pewnie, że dobrze.
No.
Najważniejsze jest to, żeby być w sumie, wydaje mi się, dosyć w miarę autentyczny, nie?
Mhm.
Bo nie da się długi czas udawać kogoś, tak mi się wydaje.
No tak, żeby robić z siebie klauna tak na, na, na sztucznie, no to też ludzie będą mieli, mam wrażenie, takie, nie no, nie przesadzaj, nie?
No, no tak. No ale
Autentyczność jest to, co robi naprawdę robotę.
mhm, myślę, że tak. Bo wielu osobom też osoba stonowana, instruktor stonowany albo instruktor wymagający, czy jakiś inny też będzie odpowiadać, to nic złego, nie? Nie każdy musi się rzucać, tak jak ja, z endorfin, z, z dopaminy, że tak powiem.
Ale fajnie na przykład to na przykład Pierwsze zajęcia, co mieliśmy tydzień temu, w ogóle pierwsze, pierwsze moje.
O!
Pytałaś, pytałaś o to, jak się czułem przed, to już powiedziałem, a jak się czułem w trakcie. Wyobraźcie sobie, że nie spodziewałem się, spodziewałem się, tak jak mówiłem, stresu, a nie spodziewałem się, że nie dość, że tego stresu nie będzie, bo na, tutaj dużo pomogło to, że byłem z tobą i mieliśmy naprawdę te pierwsze zajęcia i ogólnie to mieliśmy naprawdę przepracowane, ale nie spodziewałem się energii, jaką dostanę na zajęciach, że ja się po prostu uśmiechałem na tych zajęciach.
O właśnie. Dziękuję. Cieszę się. To w sumie dobrze.
No. I po, i po zajęciach byłem naprawdę taki zadowolony, że miałem wyższy, pomimo tego, że byłem po całym dniu pracy, wyszedłem z domu o siódmej, to tam, tam praca, później przerwa, ale y, też ucząc się do tych zajęć, dwie godziny z ludźmi w sytuacji dla mnie nowej, a ja wyszedłem podbudowany, pewnie adrenalina jeszcze buzowała, ale, ale była to pozytywna y, adrenalina, a nie taka, że paraliż.
Nazwijmy to. Mm. Mm. Paraliż. Mhm. No widzisz, to się bardzo cieszę. A jak myślisz, co na to wpłynęło? Na to, że byłeś taki pobudzony?
Oj, to nie sposób wymienić jednej rzeczy, bo mówię, to, że byliśmy mega przygotowani, to obniżyło totalnie stres,
To dobrze. Mhm.
ale to trzeba powiedzieć, jak nas oglądacie, to naprawdę serduszko dla Was, bo naprawdę trafiliśmy niesamowitą grupę.
Tak.
Taką rozmowną, aktywną, uśmiechniętą. W zasadzie Bogusia zaczęła z przytupem, z świetną animacją i od tego czasu już był poziom tylko rósł tej energii, więc po prostu nie trzeba było tego ciągnąć w górę.
Mhm.
Sami ludzie, no spodobało się.
Tak, spodobało się. To jest oczywiście bardzo miłe też dla mnie z racji tam, można powiedzieć, i starań, i doświadczenia z tego, że Ty też trzymałeś tą energię, a nie odpuściłeś. Wiesz, wiecie, to zawsze może być tak, że Ty jesteś jednak po całym dniu. Wcześniej się bardzo intensywnie przygotowywaliśmy kilka razy w tygodniu, po ileś godzin i nagrywki, i tłumaczenie, i różne scenariusze też dawałam Wojtkowi i jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz. <laughs> Daleko trzeba pójść z tym światłem. Ciekawe, czy będzie dało się to ten zmontować, czy będę ciachać w sumie swoją drogą.
Nie, będzie ciekawiej przynajmniej trochę w filmiku.
<laughs> Mam nadzieję. Więc myślę, że to dużo, dużo też w sumie na to wpływa. Myślę, że gdybyś ty na przykład był wypompowany albo byś odpuścił, bo taką Wizję w głowie też dopuszczałam, chociaż wiadomo, że człowiek dąży do jakiegoś ideału i tak dalej, a pomimo przygotowania miałam z tyłu głowy, że mógłbyś, że tak powiem, się przestraszyć, zestresować i krótko mówiąc nie podołać. Zawsze trzeba mieć opcję taką, powiedzmy, nazwijmy to trudniejszą. I tak samo myślę, że teraz od razu Wam zdradzę tip, jeśli jesteś osobą, która kiedykolwiek będzie chciała uczyć, tańczyć innych i nawet jeśli będziesz się uczyć od in, innego instruktora, u, u mnie czy u kogokolwiek innego, żeby Cię prowadził, też fajnie jest mieć z tyłu głowy, co by było, gdyby ten dzień dla tej osoby, która Ciebie uczyła, byłby bardzo trudny, żeby też wziąć to na klatę, pomimo tego, że wiele rzeczy jeszcze nie rozumiesz, być może nie wiesz, być może nowa grupa, się stresujesz i tak dalej, bo to zawsze działa w dwie strony. Nie wiem, śmierć kogoś bliskiego. To jest hardkorowa sytuacja, ale to myślę, że bardzo mocno wpływa też na to, jak będziesz funkcjonować w ciągu dnia, później w pracy i tak dalej. Więc Wojtek, tutaj masz od razu tip, w sumie pierwszy raz chyba Ci o tym mówię teraz, tak sobie myślę, ale warto wziąć to na klatę i czasami będą to pierwsze zajęcia, mam nadzieję, że jak najmniej będzie się smutnych rzeczy działo u Was, czy tam u nas. A może to będzie któryś już z rzędu, gdzie ktoś stwierdzi, no ale przecież no nie, jestem przyzwyczajony do takiego sposobu nauczenia, do takiej Bogusi, a czasami to się zdarza. Ludzie do mnie podchodzą, niewiele razy tak miałam w swojej e, ponad, no, prawie czternastoletniej e, karierze, można powiedzieć, na ten moment. Ale zdarzało się, że ludzie na tyle przyzwyczajają się na przykład do mojej energii, energiczności, uśmiechu i tak dalej, które mam w sumie naturalnie, bo kocham naprawdę to, co robię i też mam wiele rzeczy poukładanych już u siebie w życiu, ale o co chodzi? I potem jest, coś się stało, coś jest nie tak, tak jakby, wiecie, jakby człowiek nie mógł być nagle człowiekiem, czyli mieć i ten lepszy dzień, i ten gorszy dzień, a ludzie to zapamiętują i to też jest dla Ciebie tip, że jak przyzwyczaisz do dobrego, zresztą to jest we wszystkich chyba płaszczyznach. Ludzie szybko się przyzwyczajają do czegoś, nie? A wiadomo, zmienić instruktora też nie jest trudno, zwłaszcza w dużym mieście.
To jest jak, jak trochę jak, jak w sporcie taka, mówią, po-, polscy kibice często tak mają, że ktoś leci na wysokim poziomie, jeden, jeden konkurs mu nie wyjdzie już, o, kończy się. Tak.
Naprawdę?
No często tak jest, że oj, już.
A to mi się teraz widzisz, a tak anegdota wrzuciła, postaram się bardzo krótko. Jak słucham na przykład Rafała Mazura, Marcina Osmana i tych wszystkich sztosowych gości, od których się uczę i częściowo którzy mnie prowadzą, to na przykład on, na przykład Rafał Mazur kiedyś mówił w jednym z chyba wywiadów czy z podcastów o tym, że ludzie, że nie do końca rozumie mechanizm człowieka, który na przykład jest na diecie Dwa tygodnie się trzymał i raz na przykład gdzieś tam zgrzeszył w cudzysłowie i teraz stwierdza, że jak już raz mu się nie udało, to zaprzepaszcza te dwa tygodnie starań i wraca do starych nawyków. Tak mi się od razu ten, a propos tego, że mu się nie udało, co mówiłeś. Gdzie oczywiście te dwa tygodnie miały znaczenie, a to, że raz się nie udało, to nie znaczy, że te dwa tygodnie muszą iść się marnować. Po prostu wracasz do dawnego, że tak powiem, cyklu, który miałeś.
Mhm.
Czytaj te dwa tygodnie, bo pewnie wcześniej było dłużej, skoro zaczynasz i tyle, nie?
No to u mnie to na przykład tak działało, że jak były jakieś nawyki, które chciałem zmieniać, to akurat zadziałało w ten sposób, że w momencie, kiedy po dłuższym czasie, kiedy mi się udawało robić zmianę, jak wracałem do starego schematu, to taka pozytywnie motywująca złość mi się pojawiała. Że to nie było na zasadzie, a to już sobie odpuszczam, tylko na zasadzie byłem zły, że, że wróciłem i takie, nie dobra, już wiem na przykład jak smakuje coś takiego, że ci w końcu nie wyjdzie, no to teraz wiem czego unikać, nie chcę tego i, i taka to była dobra siła napędowa, nie?
O! Gniew jest dobrym napędem, niestety, dla wielu. I to jest spoko. No, gniew jest, potrafi, potrafi być, jeśli ktoś ją odpowiednio przekieruje bardzo, bardzo konkretną siłą napędową do zmiany na przykład czegoś, nie w życiu.
Tylko tu na przykład jeszcze plus, y, ja może miałem troszeczkę łatwiej, bo to akurat jest sytuacja, w której już ym, poczułem pozytywny wpływ tej dobrej zmiany, więc jak wróciłem do starego to, y, trybu, to miałem takie, nie podoba mi się, to już lepiej, chociaż trudniejsze, to widziałem pozytywne aspekty.
A, nie podoba mi się. No. Mhm. No, widzisz, no, słuchajcie, kto wie, może akurat kiedyś będzie sytuacja, w której będziecie mogli coś takiego, o czym mówi Wojtek, w swoim życiu przetestować. I kto wie, może też pójdziecie w tą samą drogę. No dobra, Wojtek, a kolejne dni były prostsze, trudniejsze? Ja trochę pamiętam Twoje odpowiedzi, ale być może teraz masz inne odczucia niż wtedy. Albo nie pamiętasz.
Znaczy na, na pierwszym, na pierwszym miałem to, co mówię, taką euforię, byłem nakręcony, fajnie to, fajnie to siadło.
Drugi dzień na przykład. Mhm.
I na pierwszym jeszcze było coś takiego, taka rzecz specyficzna, że przedłużyły nam się te zajęcia, więc nie robiliśmy nagrywki na koniec.
O.
Nagraliśmy tylko, w sumie zdążyliśmy nagrać tylko figurki z liczeniem to, co było robione, no bo wiadomo, to, to jest ważne, a już nie robiliśmy dema do muzyki, tak?
Tak, żeby każdy z uczniów mógł sobie we własnym zakresie, no, przetańczyć.
To, tak nie, nie tańczyliśmy.
Czyli nie tańczyliśmy po prostu do muzyki, nie zrobiliśmy im pokazu tańca, jak, jak tańczyliśmy.
Nie trzeba było podnosić tego poziomu energii, więc tutaj,
Miałeś do mnie pytanie.
Tak, miałem, miałem do Ciebie pytanie, bo chodziło, tylko że teraz mieliśmy mały problem z kamerą i się rozproszyłem.
A, widzisz.
Hmm.
Chciałaś odbić piłeczkę a propos tego ćwiczenia, że byłabym stonowana albo ty byś musiał trzymać energię.
A, nie, już mówię, o, o co chodzi.
A, widzisz, dobrze, że się przypomniało.
Dobrze, dobrze, dobrze mi Bogusia przypomniała. Chodzi mi o to, że ćwiczyliśmy, ale było w takiej dowolności, bo na razie jestem jako asystent tak per se, mm, że powiedziała, że jak, jak będziesz chciał mówić, to mów.
Mhm. Mhm.
I uważam, że na przykład dość nie miałem problemu od razu z, z mówieniem co i jak, w sensie z prowadzeniem.
Mhm.
I tak samo wyobraźcie sobie, że nie wiem, czy to było drugiego dnia, czy trzeciego. Nie spodziewałem się, że oczywiście ćwiczyliśmy to, no bo to było w ramach kompleksowego przygotowania, ale nie spodziewałem się, że już w pierwszym tygodniu będę prowadził sam rozgrzewkę i animację, a tak była taka sytuacja, że od razu to zrobiłem.
Mhm. No mnie zasko- zaskoczyłeś mnie pozytywnie.
Więc, do, więc, więc dużo mówiłem i właśnie chciałem się zapytać, czy jak, jak tak patrzyłaś, bo mówiłaś, że brałaś na przykład pod uwagę scenariusz, w którym bym sobie odpuścił, ale czy na przykład jak widziałaś po tym tygodniu, jak to wygląda w twojej ocenie, że myślałaś, spodziewałaś się, że będę załóżmy tyle mówił, co mówiłem i że będę w stanie poprowadzić to na takim poziomie i tą rozgrzewkę i animację na takim, co poprowadziłem.
Mhm. Mhm.
Nie mówię już jakim, tylko po prostu, że na tym, co poprowadziłem. Spodziewałaś się czegoś więcej, czegoś mniej, czy tego, co zrobiłem?
Hmm. Dobre pytanie. Wydaje mi się, że spodziewałam się właśnie tak, jak zrobiłeś. Tak sobie teraz myślę. Pewnie jakbyśmy dalej po, po, po tam, wiecie, weszli jeszcze bardziej w temat, to może by jeszcze jakaś inna myśl powstała, ale wydaje mi się, że w jakiś sposób mówić, ale w sumie mało razy przećwiczyliśmy na przykład samo liczenie, jak ludzie jeszcze się bujają z nogi na nogę i gdzieś tam do muzyki, żebyś policzył im, kiedy mają zacząć tańczyć na przykład.
Mhm. No tak. Mhm. Mhm.
Albo jak wołać zmiany, że to bardziej z przepony niż, nie wiem, inaczej, żeby było cię słychać, albo żeby liczyć równym tempem, trochę ci podpowiadam, ale są jakieś elementy te albo jakieś inne, z którymi zgadzasz się, albo które zauważyłeś, że jeszcze brakuje, znaczy to jest naturalne przy takiej małej ilości, wiesz, jednak miesięcy wciąż przygotowywania, nie?
Mhm. No tak.
Znaczy ja uważam, że na każdym polu jest jeszcze pole, no nie mówię, że...
Mhm.
No i po prostu każda, każda z tych rzeczy jest dla mnie nowa, więc wszystko wymaga jeszcze, uważam, że jest dobrze, ale ja lubię, jak jest bardzo dobrze, więc po prostu nad każdą z tych rzeczy trzeba po, popracować.
Mhm.
Ale to już wyjdzie, myślę, jest kwestia z praktyki.
Mhm.
To jak, jak w tańcu.
Oczywiście, praktyka najważniejsza.
Na razie, na razie jeszcze wszystkie rzeczy robię świadomie. Jeszcze te, yy, tak jak nasi uczniowie yy, yy, na tych zajęciach pierwsze kroki stawiają na zasadzie jeszcze świadomie. Krok, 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 tap. A dopiero, dopiero zaczynają o tym nie myśleć, czyli już jakiś tam automatyzm powoli będzie im wchodził.
Mhm.
Tak samo ja na razie te wszystkie rzeczy robię świadomie, ale myślę, że z każdego dnia na dzień, tygodnia na tydzień będzie, będzie tylko lepiej.
Pewnie, grunt, żeby się nie poddawać. Najważniejsze jest się nie zatrzymać.
Nie, nie.
Kochani, dziękujemy Wam uprzejmie za wysłuchanie, obejrzenie tego wideo. Zachęcamy Was do reszty innych wideo na moim kanale, albo naszych wspólnych, albo takich merytorycznych moich. O właśnie, tak właśnie myślałam, tak właśnie trzeba zakończyć to, <laughs> to nagranie. Kolejny raz światełko na biało. Także dziękujemy uprzejmie i do zatańczenia. Chodź tutaj, Wojtek, żeby <laughs> nie było, że Cię obetnę.
Do zatańczenia.
Lecimy, nie?
No, trzeba lecieć.